Dzień dobry. Witam w pierwszym vlogu na profesjonalnej kamerze, a nie telefonie. Zakupiłam kamerę wczoraj. Jest to Sony Z V jeden. Nadal jest trochę mi dziwnie trzymać jednak tą kamerę, a nie telefon w ręku. Dzień dobry. Chodź. Mamy gościa specjalnego. Jest, nie wiem, który jest, końcówka sierpnia. Zostało dziewięć dni wakacji, więc jest mi trochę przykro. Staram się o tym nie myśleć, ale jest mi trochę przykro. Aktualnie znajduję się jeszcze na mojej działce. Dziś jest sobota i wracam do domu w poniedziałek. Nie wiem, jak długo będę nagrywać tego vloga, ale zakładam, że nagram coś jeszcze w domu, ponieważ tutaj nie ma za bardzo co robić. No i w sumie nie wiem, jestem jakaś nierozmowna, przepraszam was bardzo. Okej, przypomniał mi się bardzo ważny aspekt. Zawsze jak jestem na działce, to muszę pojechać na lumpy, bo są bardzo dobre tutaj. I kupiłam trochę rzeczy, więc w tym vlogu, może nie w tym momencie, wam zrobię haul. Jedną z moich ulubionych rzeczy, którą tu robię, jest to jedna z niewielu czynności. Oprócz pływania i spania, jedzenie warzyw i owoców z ogrodu. To jest coś pięknego. Tutaj mamy szklarnię z Temu. Tak. I są piękne pomidorki, kochani. Shout out to my mama. To jest wideo pod tytułem Wieś. I tutaj są maliny. Dużo malin i poziomki. O ile jest tu bardzo dobra jakość, jest trochę dziwna kolorystyka, mam wrażenie. Ale trochę mam wrażenie, że te klipy będą wyglądać jak taki nietypowy vlog, tylko może dlatego, że trzymam tak blisko kamerę. Jak takie wspomnienia zmarłej żony z filmów. Jeśli wiecie, o co mi chodzi. Ja wyglądam zawsze na działce mega korzystnie, to chciałam dodać, ale idziemy po raz drugi nad jezioro. Czemu jestem na głównym planie? Nie podoba mi się to. Tak lepiej.
Na, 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 na.
Przeszkadza pan w pięknym ujęciu.
Na, na, na.
Okej.
Wow! Ciekawe, czy dźwięk się nagrywa. Natala nam bardzo mało pomaga w domu. Leniwa po mamie.
Jedziemy na plażę, jest ponad trzydzieści stopni. Moje włosy znowu się zrobiły rude. To nie jest miłe. Czemu jestem taka czerwona w tej kamerze? To nie wiem, ale wyregulowałam sobie brwi i są mega cienkie. Taki był zamiar, ale z drugiej strony trochę dziwnie. Nie nagrywałam dziś nic oprócz rano, ale w sumie no nie wiem, co miałabym nagrywać, kochani. Byłam cały dzień na plaży. No, tak jak mówiłam, tu się wiele nie będzie działo, ale daję wam znać, że żyję. Proszę wybaczyć, jeśli, jeśli będą jakieś krzyki, ale zamknę okno może. I również y, wyglądam jak czterdziestolatka, bo pomalowałam się jakimiś kosmetykami, które są tu na działce i nie wiem... Nieważne. Za półtorej godziny jadę na pociąg, więc już się spakowałam, wszystko siedzi, ale chciałam wam zrobić jeszcze haul z lumpów tutaj. Kolorystyka czarno-niebieska prawie, że. Może zacznę po prostu zamiast, zamiast mówić dużo. Nie mogę z tego... Jeszcze ta grzywka ruda. Zacznijmy od najmniejszych rzeczy. To w sumie nie jest z lumpów tutaj, ale jest stąd, ponieważ moja mama znalazła go na plaży. Jest bardzo fajny pierścionek. Ostrość? Wow. Mega spoko. Dalej już kupione. Kupiłam taką bransoleteczkę, takie detale ma. Za złoty pięćdziesiąt, więc mega nice. I taką bransoletkę, ale drewnianą, ze złotym tutaj, za sześć złotych. Dalej, torebeczka. Bardzo fajna. Była za dwadzieścia dwa chyba złote. Mam trochę przymałą torebkę do szkoły, więc stwierdziłam, że może sobie zakupię odrobinę coś większego. Zwykła czarna jest, ale w środku ma fajne detale. W sensie ma podszewkę taką trochę ciotkowa, ale cóż. Zwykły taki tank top za chyba pięć złotych. Taki beżowy, no ale wiecie. Taka bluzka czarna na długi rękaw. A tutaj tak szeroko, więc można nosić. Nie pamiętam za ile była. Dalej, taka bluzka z Zary. Już sobie wycięłam metkę, żeby nosić ją tu naprzód i mieć taką tutaj. I zwykły taki baby tee na dziesięć dwanaście lat. To jest tyle. Nie wiem, czy mam coś więcej do powiedzenia. Do zobaczenia już pewnie w Warszawie, pewnie jutro. Okej. Znowu klip zmarłej żony. Nie wiem, co mam wam powiedzieć, jest osiemnasta. Nie nagrywałam dziś nic, bo, no bo nic nie robiłam, więc głupio mi było podnieść kamerę i zacząć nagrywać. Ale bez przesady z nic nie robieniem. Rano byłam u fryzjera na ostatnim wykupionym botoksie, więc mam proste włosy gładziutkie. Mam też dużego pryszcza. Oj. Czy możecie nie dzwonić? Nie. Nie ręczę.
Z fajnych rzeczy kupiłam sobie takie pimple patches w Hebe za dwadzieścia sześć złotych, o czym dowiedziałam się, że moja koleżanka je kupuje za jedenaście na Allegro. Potrzebuję, jak widać, na teraz, więc załóżmy, że dlatego wydałam więcej pieniędzy. Założymy sobie ją. Okay. Za dwadzieścia minut przyjeżdża do mnie moja siostra i dzięki niej będę mogła pojechać na zakupy, bo muszę kupić rzeczy na hwacze, więc pojedziemy na zakupy i potem zrobimy hwacze. My sister woke up from a nap severely dehydrated at three A M Make hwacze with me. Pojechaliśmy specjalnie do Auchan, bo tam są konkretne galaretki na dziale azjatyckim i ich nie było. Nie fajnie, ale pokażę wam, co mamy. Więc kupiłam zamiast tego truskawkowe mogu mogu, żeby były jakieś takie galaretki w środku. I będzie pasować do mleka, więc arbuz, mleko truskawkowe. W sumie to tyle. Okej, robimy. Zrobimy w taki estetyczny sposób, dobra? Maliny, truskawki. O, <laughs> no była. Arbuz. Chodźmy na ogród estetycznie zebrać jeżyny, jeśli jakieś będą. Trochę przygnite. No to będzie jedna, nie wiem. No to super, mamy jedną. Lód.
What the fuck?
Dobra, i teraz the fun part. Mleko truskawkowe.
Może zjeść ją całą.
Mogu, mogu. Mieszamy. Samolot leci. Test smaku, ale...
Hejka kochani, Karolina trzy cztery pięć.
No więc y, to jest moja opinia, dupa na miejscu. Nie wiem, co więcej mam dodać. Czemu to jest tak blisko? Dzień dobry. Wstałam dziś o trzynastej, więc zaczyna się mega produktywny dzień, ale posprzątałam w moim pokoju, bo naprawdę to było straszne. Tu już ledwo było miejsce na podłodze, a teraz jest okej. Pościeliłam łóżko, niesamowite. Mam ochotę teraz właśnie zjeść to hwacze. Jest okej danie, nie wiem, czy to jest danie, ale na taki właśnie gorący upał, a nie na wieczór. Czy upał może być niegorący? Nie wiem. Robimy Get ready with me! Pomalowałam sobie paznokcie. Przepraszam za szum w tle, ale tu jest czterdzieści stopni, więc muszę mieć wiatrak ze sobą. To jest mój outfit, który wybrałam na małego chłopca. Mega fajnie. No jak mały chłopiec, ale dodamy biżuterię i się pomaluję ładnie. Mam herbatę. Nie chce mi się malować. Mam godzinę i piętnaście minut. Let's go! Robimy dziś full tapetę. Nie robiłam tego od mega dawna. I spróbuję nałożyć makijaż na tego pimple patcha. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Zacznę od brwi. Mam tutaj żel do włosów, ale jest bardzo podobnej konsystencji co mydełko, więc chyba okej. Z włosami nic nie robię, bo od wczorajszego fryzjera są jeszcze proste. Życie z prostymi włosami musi być takie łatwe, jak się zbiera gdzieś. Rozpuszczasz, wychodzisz. Coś pięknego. Idziemy z podkładem. To jest mój najciemniejszy i tak jest za jasny. No super. Nie wiem, ja naprawdę nie umiem w ogóle dobierać podkładu do twarzy. No ten pimple patch trochę, trochę nie siedzi, szczerze mówiąc. A korektor, który też jest, on już jest strasznie jasny. Będę musiała nałożyć dużo bronzera, żeby to jakoś zniwelować, żebym nie wyglądała jak Michael Jackson. Mega odstaje, w sensie widać to. Wygląda to źle. Dobra, póki jeszcze mogę, zdejmuję to, bo to nie wygląda dobrze. Nałożę na to puder, może jakoś, nie wiem, no. No zależy, no. I teraz przez to, że najpierw zrobiłam brwi, a potem podkład, to trochę je sobie przykryłam i są jaśniejsze, więc trochę je wypełnię kolorkiem jakimś. Myślę nad niebieskim albo czerwonym, ale zobaczymy. Czemu? Zaraz mi się rozładuje kamera. Nie mogę. Dajcie mi sekundę. Witam Was, kochani, a bardziej Was żegnam. Niestety jest to koniec filmu, ponieważ w tamtym momencie byłam sfrustrowana tym, że nie umiem naładować na maksa kamery. Ciągle mi się rozładowywała, jak to nagrywałam i się poddałam. Jest to koniec filmu niestety. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to niefortunne zakończenie. Niestety nigdy się nie dowiemy, jak się pomalowałam na wyjście. Jeśli oglądaliście mój poprzedni film, to to jest wideo, o którym mówiłam w poprzednim filmie. Jest ono z wakacji, jak można zauważyć, więc trochę dziwny obieg czasowy, bo jest maj, ale no trudno. Mam nadzieję, że komuś się to spodobało, bo jest to jednak taki film, w którym, no nie oszukujmy się, nic nie robiłam. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film i do zobaczenia niedługo.